Psalm czwarty. Kiedy cię wzywam, odpowiedz mi, Boże, co sprawiedliwość mi wymierzasz. Tyś mnie wydźwignął z utrapienia. Zmiłuj się nade mną i wysłuchaj moją modlitwę. Mężowie, dokąd będziecie sercem ociężali, czemu kochacie marność i szukacie kłamstwa. Wiedzcie, że Pan mi okazuje cudownie swoją łaskę. Pan mnie wysłuchuje, ilekroć Go wzywam, zadrżyjcie i nie grzeszcie, rozważcie na swych łożach i zamilknijcie. Złóżcie należne ofiary i miejcie w Panu nadzieję. Wielu powiada, któż nam ukaże szczęście, wznieś ponad nami, o Panie, światłość Twojego oblicza. Wlałeś w moje serce więcej radości niż w czasie obfitego plonu pszenicy i młodego wina. Gdy się położę, zasypiam spokojnie, bo Ty sam jeden, Panie, pozwalasz mi mieszkać bezpiecznie.